Dzisiaj poszedłem na zakupy. Juojajuły. Łaojdyś. Łaojdyś. Bum. Bum. Bum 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 bum. Co? Bum. Jesteście, długo na was czekałem. Trzy sekundy odcinka, o. I o i o i o karetko jado i o i o.
Dawać kaso dawać. Dawać kaso dawać. Dawać kaso dawać. Dawać kaso dawać. Dawać kaso dawać już.
Na szczęście wróciliśmy bezpiecznie. Po pokonaniu Pakera Mirka wstąpiliśmy do sklepu. Co to za miejsce? Nagle zaatakował nas Menel. Ale oberwał w łeb lechem. Pojawił się Janusz, to on rzucił mu w łeb lechem. Nie ma czasu, uciek... Nie ma czasu, uciekamy ze sklepu. Ale gdzie mam uciekać? Uciekamy. Dlaczego panowie nas zamknęli? Gdzie my w ogóle jesteśmy? Niech nas pan wypuści. Nie. Nie.